Idziemy przez życie bezpiecznymi ścieżkami, bo boimy się, że gdy zejdziemy ze znanego szlaku, spadniemy z krawędzi świata. Osiągamy swoje cele, ale od razu wyrastają nowe, większe i trudniejsze. A my gubimy się w labiryncie możliwości. Nie rozwijamy skrzydeł z powodu otaczających nas zewsząd kryształowych krat. Z czasem usypiamy. Stajemy się drapieżnikami, grzecznie stojącymi w kolejce do kasy w Biedronce. A świat narzuca nam swój porządek. Każe biec wąskim korytarzem, ale nie mówi, dokąd ten korytarz prowadzi. Nie dba o nasze plany i marzenia. Zamiast budować własną historię, stajemy się częścią historii kogoś innego. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dwóch szaleńców prowadzących serwis rowerowy zamarzyło o tym, by latać. Zapragnęli złamać ówczesne prawo fizyki i nie słuchając głosów krytyki, konsekwentnie prowadzili pracę nad latającym smokiem. Cztery lata później jeden z braci Wright wzniósł się nad ziemię pierwszym w historii samolotem. Cóż to musiał być za lot? Pewien dziennikarz zapytał mnie podczas wywiadu, czym jest endorfinowy granat. Odpowiedziałem, że dla mnie endorfinowy granat to nie jest książka. To odwaga do tego, by budować życie według własnego projektu. To bunt przeciwko porządkowi, który wynika ze zbiegów okoliczności. To wolność od ograniczeń stawianych przez strach. To dotarcie do prawdziwej istoty siebie. Kiedyś splot zbiegów okoliczności i oczekiwań innych ludzi pchnął mnie w stronę świata, którego nie chciałem. Codziennie patrzyłem przez okno sterylnego biurowca i fantazjowałem o życiu, którego nie przeżywałem. O rzeczach, których nie robiłem. O miejscach, w których nie byłem. Życie przeciekało mi między palcami i nie mogłem nic na to poradzić. Chciałem krzyczeć, ale coś złapało mnie za gardło i ścisnęło tak mocno, że nie mogłem wydusić ani słowa. W końcu dotarło do mnie. Nie chcę sterylnie ani grzecznie. Nie chcę wygody ani komfortu. Nie będę posłusznie dopasowywać się do szablonów. Chcę wolności i brudu, pasji, namiętności, pragnę niebezpieczeństwa i przygody. Chcę grzechu i bólu, chcę prawdy. Czasami najgorszy kryzys może okazać się najlepszym przyjacielem. Postanowiłem zostawić dotychczasowe życie, ruszyć w podróż, przeżyć przygodę i odnaleźć utraconą duszę. Szkoda, że nie przeczytałem endorfinowego granatu tuż po szkole. Ale na zmiany nigdy nie jest za późno. I cieszę się, że przypadło mi w udziale napisanie go dla innych buntowników, którzy wbrew okolicznościom ruszą do walki o marzenia. Każda zmiana to skok ze skały. Gdy będziesz stał na jej krawędzi, przyjdzie złodziej marzeń. Wślizgnie się do twojego domu przebrany za rozsądek i rzuci swoje parszywe zaklęcie. Ten złodziej marzeń nazywa się strach. Powie, że jesteś za słaby i spróbuje cię sparaliżować, ale on jeszcze nie wie, z kim ma do czynienia. Nie wie, że zaśmiejesz mu się prosto w oczy i powiesz: ta? No to patrz.
A gdy skoczysz i będziesz spadać głową w dół, gdy roztrzaskasz o skały wszystkie pozory i złudzenia, gdy usłyszysz świst przebijanego powietrza, gdy zobaczysz zbliżające się dno przepaści i nieuchronny upadek. Kto wie, może wtedy rozwiniesz skrzydła i nauczysz się latać.